Pracuje wtedy, kiedy ma na to chęć i, i ochotę.
Na uczelni nie, <laughs> nie było takich możliwości, nie mieliśmy takich zajęć.
Po prostu jest to dom, gdzie dzieci mają swoje łóżko, mają swój kawałek podłogi.
Pani Adrianna Wysocka jest mamą, która postanowiła założyć własną firmę, a więc wykorzystuje jedną z form alterpracy, którą jest samozatrudnienie. O tyle jest to przykład ciekawy, że jednocześnie pani Adrianna jest osobą niepełnosprawną. Założenie własnej firmy, praca w niepełnym wymiarze czasu pracy, te, wtedy, kiedy ma na to siłę i ochotę, bez względu na to, czy to jest weekend, czy to jest tydzień pracy, czy to jest wieczór, czy to jest poranek, pracuje wtedy, kiedy ma zlecenia, pracuje wtedy, kiedy ma na to chęć i, i ochotę.
Pani Adrianna zajmuje się body paintingiem i makijażem artystycznym. Jest bohaterką kampanii promującej elastyczne formy zatrudnienia alterpraca kropka p l.
Chcemy pokazywać też dobre praktyki, czyli przykłady osób, które korzystają z alternatywnych, elastycznych form zatrudnienia. Jedną z nich jest pan Piotr Konopacki, informatyk, który po powrocie z Anglii przekonał swojego szefa do tego, aby móc pracować w domu, a więc dzieli swoją pracę zawodową z wychowywaniem córeczki i to często jest mylone, że telepraca to jest tylko i wyłącznie praca w domu za pośrednictwem komputera. To nie jest prawda, bo przynajmniej jeżeli jeden dzień pracujemy w tygodniu poza biurem, na przykład w domu czy, czy w innym miejscu, w hotelu, w podróży, to również jesteśmy telepracownikami.
Przykład pana Piotra pokazuje, jak można godzić obowiązki rodzinne z pracą. Właśnie dzięki telepracy. Telepraca czy samozatrudnienie to tylko początek długiej listy alternatywnych form pracy. Praca tymczasowa, dzielona czy w niepełnym wymiarze godzin to dla wielu jedyna szansa na zatrudnienie.
Większość tych stanowisk powstaje w usługach, a taka jest przyszłość, rozwój i rozwój e, między innymi e, zatrudnienia, zatrudnienia w Polsce. Ważne jest to, że osoby, które mają w tej chwili największe problemy z zatrudnieniem, a więc osoby niepełnosprawne, osoby właśnie obarczone obowiązkami rodzinnymi, mogą łatwiej odnaleźć się na tym, na tym naszym rynku pracy.
Alterpraca to także możliwość wykorzystania potencjału osób, które dotychczas skazane były na lokalne rynki pracy.
Nie zawsze należy czy trzeba um, tworzyć miejsca pracy, które wymagają takiego oprzyrządowania e, w jednym miejscu, w zakładzie pracy. Można korzystać e, po prostu z tego, że rozwój technologii, telekomunikacji umożliwia łatwiejsze komunikowanie się ludzi, a zatem przekazywanie informacji czy przekazywanie e, swojej pracy za pomocą chociażby Właśnie tych łącz telekomunikacyjnych.
Elastyczne formy zatrudnienia są korzystne nie tylko dla pracowników, ale też dla pracodawców. Głównym argumentem za jest obniżenie pozapłacowych kosztów pracy.
W przyszłym roku na wiosnę ruszamy z kampanią informacyjną-promocyjną w regionie i w subregionach województwa mazowieckiego. Będziemy organizowali mniejsze konferencje w pięciu miastach byłych wojewódzkich Mazowsza, w Radomiu, Siedlcach, Ostrołęce, Ciechanowie i Płocku. Chcemy dotrzeć z informacją już bezpośrednio do osób, których faktycznie dotyczy problem. Chcemy pokazać tym, którzy nie mogą znaleźć pracy, od czego mogą zacząć krok po kroku,
Projekt promujący elastyczne formy zatrudnienia realizowany jest na zlecenie Wojewódzkiego Urzędu Pracy.
Projekty tego typu są niezwykle cenne, szczególnie gdy prowadzone są przez podmioty zajmujące się mediami, czy przez telewizję, przez, przez prasę, ponieważ daje to szansę na dotarcie z rozwiązaniami związanymi z elastycznymi formami zatrudnienia do szerszej grupy odbiorców, na ich popularyzację.
Jednym z trwałych efektów projektu ma być portal informacyjny w w w kropka alterpraca kropka p l.
który z założenia ma być miejscem w sieci zbierającym wszystkie informacje na temat alternatywnych elastycznych form zatrudnienia. Do tej pory jednego takiego dużego portalu nie było. Nasz projekt chce dostarczyć zarówno wiedzę prawniczą, poradnictwo ekspertów. Uruchomiliśmy infolinię zero osiemset jeden siedem siedem dwa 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 zero, gdzie na pytania mieszkańców Mazowsza odpowiadać będą między innymi prawnicy prawa pracy. Chcemy pokazać przykładowe umowy, chcemy pokazać możliwości i zalety zarówno dla pracowników poszukujących pracy, ale także dla pracodawców, ponieważ no, te dwa podmioty nie mogą bez siebie funkcjonować. Jeżeli mówimy o jakichś zaletach dla pracowników, to jednocześnie musimy pokazać, jakie korzyści będą mieli pracodawcy, bo to głównie oni tworzą miejsca pracy.
Elastyczne formy zatrudnienia to szansa, ale i zagrożenie. Dlatego Komisja Europejska opracowała przepisy prawne, tak zwane flex security, bezpieczna elastyczność. Przepisy mają chronić prawa pracowników. Unijne dyrektywy zaczną obowiązywać w styczniu.